Witajcie, cześć! Zapraszam Was na kolejny odcinek tematyczny, na którym Wam opowiem o kolejnej karcie Tarota, a będzie to tym razem karta dziewięć buław. Znaczenie, symbolika i interpretacja oraz kilka ciekawostek, jak one się łączą z ósemką i siódemką buław. Zapraszam serdecznie. Aby dobrze i prawidłowo zrozumieć znaczenie i symbolikę karty Tarota dziewięć buław, szybciutko Wam przypomnę kilka słów o moich poprzednich odcinkach, gdzie opisywałem kartę siedem buław i osiem buław. Jeżeli tutaj się przyjrzycie, przypatrzcie się, że widzicie na grafice tej karty mężczyznę, który tutaj właśnie walczy z przeciwnikami, ale nie do końca wiemy, ilu tych przeciwników jest. W ogólnym znaczeniu ta karta też mówi, że mamy tutaj pewien konflikt osób, które mogą nam zazdrościć i złorzeczyć, ale może to być też walka nas samych ze sobą. Potem, jeżeli się pojawia karta osiem buław, mówi ona tutaj o zwycięstwie naszych planów i przedsięwzięć, nad którymi pracujemy, ale też ostrzega, żebyśmy nie tracili czujności nad tym, nad czym pracujemy. Oraz mówi też to, że to nie jest tylko nasze jedno, jedyne zwycięstwo, bo czekają nas kolejne wyzwania, nad którymi musimy tutaj się skupić. I teraz zobaczcie, mamy kartę dziewięć buław, której interpretacja, symbolika, znaczenie mówi o tym, że człowiek przyjmuje obronną pozycję, może na chwilkę, ale dosłownie na chwilkę odpocząć, ale jego tutaj zamierzenia, cele oraz plany zmierzają ku końcowi. Jest gotowy przyjąć tutaj pozycję obronną w przypadku kolejnego ataku, jest gotowy przyjąć kolejne tutaj rozwiązania w przypadku kolejnych przeszkód, ale jego tutaj właśnie plany, przedsięwzięcia i cele powoli zmierzają ku końcowi i już w oddali widać to światełko w tunelu. Jednakże pamiętajcie, bo to też powiem o no, informację w następnym odcinku, że ta karta ma jeszcze przed sobą jedną kartę dziesięć buław, która też coś będzie znaczyć, ale o tym powiem w kolejnym odcinku. Tak więc tutaj płynnie buławy fajnie nam się układają, siódemka, ósemka, dziewiątka, ale tutaj właśnie ogólne znaczenie tej karty mówi o tym, że nasze plany, cele i przedsięwzięcia już są prawie wykonane, zmierzają ku końcowi, ale jeszcze troszeczkę brakuje czegoś. Jako ciekawostkę na temat tej karty mogę jeszcze dodać, że tutaj w wielu kartach kart Tarota grafika dziewięciu buław przedstawia mężczyznę, który tutaj znajduje się w pozycji, gdzie jest nieco zrezygnowany. Tutaj możemy też pomyśleć, czy on nie jest troszeczkę zmęczony, zrezygnowany, sfrustrowany tym, że cały czas musi nad czymś pracować i jakby ta jego praca nie miała końca. Tutaj możecie się przyjrzeć, że on ma taki grymas twarzy, który mówi, że wolałbym odczekać albo odłożyć w czasie na później te jego plany i obowiązki. To jest właśnie taka nasza jakby mm, prokrastynacja, tak? Czyli tutaj wolimy pozostać w wygodnej, bezpiecznej sferze, niż wyjść tam, gdzie coś jest nieznane.
Karta ta mówi o tym, że mimo tego, że tak czujemy, warto wziąć się w garść i zrobić jeszcze te ostatnie końcowe kroki, gdyż to, nad czym pracujemy, to co dla nas jest ważne, jest naprawdę bliżej niż myślimy. Wspólną cechą karty Tarota dziewięć buław oraz ósemki buław będzie to, żeby tutaj podczas wyczekiwania na te ostatnie efekty naszych pracy nie tracić czujności. Możemy mieć takie dziwne wrażenie albo przeświadczenie, że jeżeli około dziewięćdziesiąt parę procent naszej pracy zostało wykonane bardzo dobrze i sukcesywnie, no to co jeszcze może się złego wydarzyć? Te ostatnie kilka procent, te ostatnie kroki na pewno nam się udadzą. Właśnie nic bardziej mylnego. Z uwagi na to, że buławy często w swoich prognozach i w swojej symbolice mówią nam o tym, że możemy spotkać ludzi nam zazdrosnych, którzy chcą nam złorzeczyć, będą chcieli konfliktu z nami, będą chcieli zabrać nam to, co jest dla nas ważne. Tak więc tutaj karta mówi również o tym, abyśmy nie tracili czujności. Oprócz tego, że patrzymy w dal na te światełko w tunelu, do którego dążymy, patrzmy też pod nogi, czy się nie potkniemy, bo czasami można o własne aspiracje się potknąć i to, co jest przed nami, nagle nam ucieknie. Tak więc ta karta również o tym mówi. Tak jak na każdym odcinku, tak i tutaj przedstawię kilka ciekawostek na temat tej karty, która znajduje się w pozycji prostej, jak i w pozycji odwróconej. Karta Tarota dziewięć buław w pozycji prostej mówi o tym, abyśmy dążyli tutaj dzielnie do końca naszych planów i przedsięwzięć, nie tracili czujności, ale również żebyśmy nie tracili tej motywacji i determinacji. Karta też radzi o tym, abyśmy etycznie dobierali narzędzia i zachowania wobec tego, jak tutaj działamy i co jest dla nas ważne. Jeżeli chodzi o pozycję odwróconą, ona tutaj ostrzega przed zbyt szybką rezygnacją, zbyt takim markotnym podejściem do tego, jak to wykonujemy, żebyśmy nie narzekali, żebyśmy też tutaj mm, nie mieli takiego jakby focha, że innym ludziom też zawracamy głowę, jak to nam jest źle. Ale karta też mówi o tym, żebyśmy zbyt szybko nie rezygnowali, z uwagi na to, że jak zrezygnujemy w ostatnich krokach, to wtedy możemy stracić wszystko to, co do tej pory tutaj wywalczyliśmy. Karta ta, jeżeli tutaj mamy pozycję odwróconą, mówi też o tym, abyśmy nie zdradzali innym ludziom wszystkiego, nad czym pracujemy, z uwagi na to, że potem ta energia za bardzo się rozproszy i nie będziemy mieli też jakby tego efektu zaskoczenia wobec innych, co naprawdę wspaniałego i pięknego mogliśmy osiągnąć i wywalczyć. Karta Tarota dziewięć buław, jeżeli chodzi o pytanie na miłość i relacje międzyludzkie, może ona tutaj mówić o tym, że dochodzimy do siebie po ciężkich sytuacjach, po rozstaniu, ale również po krzywdzie, a nawet zdradzie ze strony innej osoby, którą kochaliśmy, której ufaliśmy.
Karta ta może również mówić o tym, że na chwilę obecną nie jest do końca dobry czas, abyśmy tutaj szukali osoby do naszego życia, z którą możemy tutaj nawiązać relację, ale żebyśmy sobie zrobili pewną przerwę oraz żebyśmy dali też czas dla siebie w poszukiwaniu tej najbliższej osoby. Bardzo ciekawą interpretację karta Tarota dziewięć buław będzie miała w aspekcie pracy, finansów oraz zdrowia. Jeżeli chodzi o sprawy związane z naszą pracą, zawodem, finansami, będzie ona tutaj mówić o przeczuciu wypalenia zawodowego bądź pewnym przeczuciu dotyczącym rozwiązania stosunku pracy. Karta ta również może zapowiadać przejście w stan renty bądź emerytury, z uwagi na to, że właśnie ogólne znaczenie tej karty mówi o tym, że mamy dużo rzeczy za sobą, ale jeszcze coś jest przed nami. Tak więc jeżeli chodzi o naszą pracę, może ona też mówić o tym, że nasza kariera zawodowa zbiega ku końcowi, ale teraz co się może wydarzyć dalej? Albo przejście w stan spoczynku, który jest zasłużony, albo rozwiązanie tutaj jakiejś umowy o pracę. Karta ta też może tutaj dawać pewne jakby prognozy i też właśnie, tak jak mówię, przeczucie odnośnie tego, że ktoś, z kim pracujemy, może zechcieć nas wygryźć z zespołu pracowniczego z uwagi na to, że jakoś tam nie pasujemy. Jeżeli chodzi o aspekt zdrowotny, karta ta może ostrzegać dość podobnie. Może ona tutaj mówić o tym, że mogą pojawić się pewne problemy zdrowotne związane z krwią i ciśnieniem krwi, tak jak było w ósemce buław, tylko że tutaj karta ta bardzo mocną prognozę i symbolikę mówi w naszych odczuciach, przeczuciach i intuicyjnego przepowiedzenia tego, co się może wydarzyć, ale jeszcze tego nie ma. Tak więc ta karta, jeżeli się właśnie pojawi między innymi na zdrowiu, ona też podpowiada taką prognozę, że warto wykonać pewne badania u lekarza dotyczące ciśnienia naszego, naszej krwi, ciśnienia sercowego. I na koniec jeszcze znaczenie karty dziewięć buław jako karta rada. Karta ta, jeżeli się pojawi w pozycji jako rada, co warto zrobić? Mówi ona o tym, abyśmy nie bali używać sił, które mamy w zapasie. Tak więc jeżeli my jesteśmy tutaj wypoczęci, zregenerowani, mamy tutaj jakby pewien asortyment, który możemy wykorzystać, mamy jakiegoś asa w rękawie, będzie to akurat idealny moment do tego, aby te zapasy sił użyć, żeby dokończyć właśnie to, co jest dla nas ważne, nad czym planujemy. Mam nadzieję, że mój dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Zapraszam też do obejrzenia kolejnych moich odcinków. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do następnego. Udanego dnia, trzymajcie się. Na razie.